Cześć, sianko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w 56. odcineczku na serii na polskiej wsi. A na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii i kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy po 900 subskrypcji do końca miesiąca, czyli do końca lipca, z tego co się nie mylę, albo nie, czerwca, więc tak. I co? No, napiszcie hashtag PGR, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, więc tak. Więc co będziemy w tym odcinku robić i dlaczego hashtag PGR? Pewno się zastanawiacie i tak, ale zaraz wam wszystko opowiem, ale najpierw to wam muszę powiedzieć, co się pozmieniało po ostatnim odcinku. Chyba się nic nie pozmieniało, z tego się co nie mylę. Chyba się nic nie pozmieniało, tutaj Mercedes stoi, tu oczywiście beczkę postawiłem po ostatniej akcji. Więc tak, oczywiście jak sami widzicie, policji nie ma po ostatnim odcineczku. Ale też dlaczego była, no to wam zaraz opowiem wszystko, więc tak. Więc co, nic się chyba tu nie pozmieniało, z tyłu też się nic nie pozmieniało, nie, nic tutaj się nie pozmieniało. Otóż to, nie no, tutaj wszystko stoi, tutaj 60 widzowie postawiłem, tu belki też stoją, ładnie tu postawiłem te przyczepy z belką, w sumie przyczepę z belkami postawiłem, a tutaj doczepiłem do niej przyczepę zieloną, żeby tak fajnie stali, więc tak. Więc co, tutaj ciągniki stoją, tutaj też się nic nie pozmieniało, więc tak, więc który by tu samochód wziąć, bo my jedziemy w pewne... O matko, zamknęliśmy to. Który tu BMK mieliśmy? A dobra, pojedziemy Mercedeskiem, naszym dostawczakiem, więc tak, ale tu najpierw musimy bramę otworzyć, więc tu tak, wsiadamy, dobra, odpalamy. I tutaj czy cofniemy? Nie, musimy do przodu pojechać, ale dobra. Dobra, jednak wytyłuję, bo chciałem jechać tutaj do przodu ten i wykręcić za stodołą, ale dobra, ale postanowiłem, że tutaj już wykręcę, wytyłuję, więc tak. Nic nie jedzie w lust.
Nic nie jedzie w lusterkach, nic nie jedzie, więc tak. Więc co? Więc tak, pewno się zastanawiacie, gdzie my jedziemy, widzowie. Już wam mówię, tłumaczę wam wszystko. Jedziemy do PGR-u oglądać sieczkarnię. Tak, jedziemy oglądać sieczkarnię, bo no niestety niedługo będzie akcja kukurydza i niestety nie mamy sieczkarni, więc postanowiłem kupić sieczkarnię, bo w tym roku, jak się dowiedziałem, jakie ceny będą za sieczkarnię, no to trochę mi serce boli. Trochę, nie będę wam mówił, jakie ceny będą w tym roku, ale postanowiłem kupić ten sieczkarnię, więc tak, to jest tutaj zaraz, tylko do PGR-u, tutaj jest ten PGR po lewo, ale gdzie tutaj się wjeżdża? Chyba tutaj się wjeżdża, z tego się co nie mylę. Bo tutaj mi kazali wjechać, w sumie mówili mi przez telefon, że są 3 wjazdy. Ale tutaj chyba tutaj, więc tak, dobra, tutaj postawimy to, dobra. Dobrze stoi mój samochodzik. Nie będzie przeszkadzał, nie będzie chyba przeszkadzał ten samochód mój, więc tak. Co? Łomatko! To tutaj stoją te sieczkarnie. Ale fajne te sieczkarnie. Tutaj widzę Claas, tu New Holland, tu jakiś Forschmidt. 3 sieczkarnie. Oczywiście 3 są fajne, nie ukrywam, że nie. 3 mi się podobają sieczkarnie. Ale Claas fajna, tu New Hollandzik też bardzo fajny. Tutaj też, nie wiem. Dobra, chyba zaczniemy oglądać od której tu zacząć? Dobra, chyba od Forshaja będziemy oglądać. Tutaj Forszaj, jak Forszaj, tutaj koła, tutaj ma z tyłu też. Tutaj zaczep ma z tyłu, też będzie można podczepić jakąś przyczepę, żeby ciągnikiem nie jechać za sieczkarnią, tylko podczepiamy przyczepę i sypiemy na przyczepę. Więc tak, więc myślę, że tu fajne. Gaśnica też jest, tu ładna, odmalowana sieczkarnia. Tutaj też, kurde, ale to ma ten młocarnię, matko boska. Chyba wsiądziemy do tej sieczkarni, zobaczymy klucz. Widzę, że kluczyków nie ma, więc nie będziemy odpalać, ale tutaj się odkręcimy. Nie no, fajna sieczkarnia, tylko jest za mało miejsca tutaj w tej sieczkarni. Jak dla mnie, bo ledwo co nogi już mnie bolą. Posiedziałem ten tak z minutkę, ale nogi mnie bolą, muszę Za wysoki jestem, no niestety widzowie, na tą sieczkarnię, więc chyba ta sieczkarnia odpada, ale jeśli wybieracie tą sieczkarnię, no to napiszcie w komentarzu mi jedynkę, więc tak. Więc co, chyba teraz przechodzimy do sieczkarni New Hollanda. Oczywiście, tak, tutaj New Holland, no niestety New Holland nie jest odmalowany tak jak Forszaj albo ta klasowska, ale header to ona ma większy niż Forszaj. Więc to jest plus tej sieczkarni. Tutaj taka już większa, tutaj, ale tu bydle, tutaj też zaczep ma tak samo jak klasowska, więc tak samo jak Claas. Więc będzie można podczepić. W sumie to trzyma już zaczepy, więc przyczepę można doczepić do nich, do tyłu, więc tak. O matko, myślałem, że coś mi się zbagowało z grą, bo nie mogłem się ruszyć, ale dobra, nieważne. Więc tak, tutaj koła też ma, ale tutaj koła, no to ma większe. New Holland ma większe koła niż to. Porównać sobie to koło tylnie od tej sieczkarni, a porównać sobie to koło, no to jest różnica i trochę wyższa jest. Więc tutaj też, tu ma trójkącik, rura już widzę, że większa. Tak jakby patrzeć, no co? Nie no, fajna ta sieczkarnia, jeszcze wsiądziemy do środka tej sieczkarni, bo jestem bardzo ciekawy. Więc tutaj, ale matko boska, jaka tu kabina przestroga, tutaj są zegary po prawej stronie, tu wajchy, tutaj się już mi lepiej siedzi w tej sieczkarni, nie ukrywam, że nie. Lusterka są, można widzieć. Nie no, fajna sieczkarnia. Mi się jak na razie, jakbym miał wybierać między tą forszatką, Forszajem a New Hollandem, no to bym wybrał New Hollanda. Ale co? Zobaczymy jeszcze tą klasa Jaguara, tą sieczkarnię. Claas Jaguar 695. Myślę, że ta sieczkarnia też jest fajna. Przypadła mi do gustu. Ale tutaj już trochę, nie powiem, że nie, pieniędzy będzie trzeba wydać na tą sieczkarnię. Bo porównać sobie tą sieczkarnię, a tą, a forszatkę, no to trochę będzie trzeba wydać, bo to jednak Claas, ale jakby tak nie patrzeć, no to chyba New Hollanda sieczkarnia, no to jest wyższa od tych dwóch. Ale co, tutaj już ma koguty, Claas.
Koguty ma lusterka, większy te sieczkarnie, te. Też tutaj ma header ma większy ta sieczkarnia, bo ma 5 metrów. Więc myślę, mi się wydaje, że nie wiem. Nie wiem tak naprawdę, którą wybrać sieczkarnię, bo tutaj już jest nowa ta sieczkarnia, patrzcie. Tutaj siedzimy jak normalni królowie. No po prostu jak siedzimy sobie jak królowie w tej sieczkarni, więc tak, ale myślę, że sieczkarnia naprawdę jest bardzo fajna. Tutaj ma... Tutaj mamy to... Kurde. Kluczyków nie ma, ale no niestety nie będziemy odpalać, bo tam kluczyków nie ma, więc tak. Tutaj myślę, że fajna ta sieczkarnia, więc tak, jeśli wybieracie tą sieczkarnię New Hollanda, to napiszcie w komentarzu 2. Jeśli wybieracie Claasa Jaguara sieczkarnię, no to napiszcie po prostu mi 3 w komentarzu, więc tak. Bo ja już wiem, jaką bym kupił sieczkarnię na tą serię, ale nie będę wam mówił. Po prostu chcę zobaczyć waszej opinii, jaką wy byście wybrali tutaj sieczkarnię, więc tak, więc co? Napiszcie po prostu w komentarzach, ja sobie już chyba jadę z tego PGR-u, bo nie ma na tym PGR-ze co robić, więc sobie jedziemy, przyjedziemy tu jutro kupić sieczkarnię najwyżej, więc co? Odpalamy Mercedesika, ale myślę, że nikt nam nie kupi tych sieczkarni, bo tak szybko klient by nie przyjechał tak naprawdę. No chyba, że tylko pooglądać sieczkarnię by przyjechał, a tak to by nie przyjechał. A dobra, sobie pojedźmy w lewitkę i wyjedziemy ten inną drogą, ale dobra, więc tak, na pewno się też zastanawiacie, dlaczego była policja u mnie na gospodarstwie na ostatnim odcineczku. No niestety, widzowie, była policja z racji tego, że ach, ten sąsiad, co mu ukradliśmy ciągnik, zgłosił tą sprawę na policję i oczywiście kamery byli z nagrań, że to my, no, oczywiście z jego gospodarstwa, jak to on miał kamery na gospodarstwie swoim, że ukradliśmy mu ten ciągnik i no niestety zgłosił na policję.
I oczywiście policja do nas przyjechała, ale dobrze, że my ten ciągnik sprzedaliśmy 2 odcinki temu i nie było żadnych dowodów, więc policja tak naprawdę umorzyła tą sprawę naszą, więc jak na razie umorzyła tą sprawę naszą i nie wiadomo, co będzie dalej, ale chyba ta sprawa już została do końca zamknięta, bo no co, nie ma ciągnika, nie widać, tamten gość, co mu sprzedaliśmy tego Fendta, no to ten ciągnik tak naprawdę rozkręcił już na części. Potem dzwoniłem do niego, żeby się upewnić, że został rozkręcony na części, więc rozkręcił on na części, więc no niestety nie ma ani śladu po ciągniku Fendzie, więc myślę, że fajnie, nie pójdziemy do więzienia na tej serii bynajmniej. Więc ja się cieszę, więc co? Ja sobie tyłuję Mercedesikiem, więc co? Więc co? Chyba kończymy ten odcinek z racji tego, że to w kolejnym odcinku będziemy kosić kukurydzę. No na pewno już będziemy kosić kukurydzę w następnym odcinku i też napiszcie mi w komentarzu, jaką sieczkarnię byście wy wybrali na tą serię, więc napiszcie mi po prostu, więc tak. Więc co? Ja będę chyba kończył już ten odcinek. No co? Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcineczku na tej serii. Już za 2 dni. Na razie. Cześć.